Niech kolega poczeka. Trzeba śmieci wyrzucić.
Te, mały, w rodzinie wszyscy zdrowi? Od razu można to na wysypisko trzasnąć.
Kolega nie rozumie.
Co nie rozumie? Kto nie rozumie? Śmieciarza się bawisz?
Hi, w śmieciarza? Słyszałeś kiedyś o recyklingu?
Yy, to naukowiec jakiś? Nie? Mm, pierwiastek? Yy,
Ty to jednak koks ograniczony jesteś. Recykling to jedna z najbardziej skutecznych metod ochrony środowiska. Mogą ją stosować nawet takie mózgi jak ty. Wyobraź sobie, że czytasz książkę. Dobra, zakładam, że to możliwe. Ale okej, wyobraź sobie, że przeglądasz tę swoją gazetę o sportowcach. Zamiast wyrzucać ją codziennie do śmietnika pod blokiem, to wrzucasz ją do pojemnika na makulaturę. Proste?
yy, a po co? Do śmietnika mam bliżej.
Pozwoli to na odzysk papieru.
Papieru czego odzysk?
Pozwoli to przerobić gazetę na papier i umożliwi wydrukowanie nowej gazety. Rozumiesz?
Yy, to trochę tak, jakby zamienić się w prawdziwego koksa.
Hmm, w pewnym sensie...
Hehe, ale czad. No dobra, mózgu, powiedz coś więcej o tym rekolingu.
Recyklingu!
Ty, no mówię przecież.
Odpady nadające się do przetworzenia można podzielić na cztery podstawowe grupy. Papier, plastik, szkło, metale. Każdy z nich wrzucamy do odpowiednich pojemników. Pojemnik niebieski służy do zbiórki opakowań z papieru i tektury, gazet, książek, zeszytów, papierów, kartonów i pudełek.
Czyli na koniec roku szkolnego pewnie jest nieźle zapchany.
Już niech cię o to głowa nie boli. Są firmy, które na bieżąco wywożą segregowane odpady.
Niech ci będzie, czyli klasówki do niebieskiego, a butelki?
Do żółtego. Wrzucasz tam tworzywa sztuczne i metale, czyli na przykład plastikowe butelki po coli.
Prawdziwy koks nie pije Coca-Coli.
Oj tak, zapomniałem, że wy strongmeni pijecie tylko wodę. W każdym razie te wszystkie butelki, które zalegają u ciebie w pokoju, możesz spokojnie zgniatać i wrzucać do pojemnika żółtego. Zostały nam jeszcze dwa pojemniki, biały i zielony. Oba służą do składowania szkła. Zielony do opakowań szklanych kolorowych, a biały do opakowań szklanych bezbarwnych.
Yy, dobra, dobra, mózgu, bo już trochę przynudzasz. Kapuję. Papier niebieskie, butelka po wodzie żółte, a szklana białe albo zielone. Ale powiedz mi, po co ja mam to robić?
Jak to po co? Dla naszego wspólnego dobra! Pomyśl, że rocznie produkuje się na świecie trzysta osiemnaście milionów ton papieru. Jedna tona mniej i oszczędzasz siedemnaście drzew, tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć litrów ropy czy dwadzieścia sześć tysięcy litrów wody. To mało?
Te, inteligent, ja przecież nie zużywam tony papieru rocznie.
Tony może nie, ale pewnie nie wiesz, że przeciętny Polak wytwarza rocznie trzysta kilogramów śmieci. Weźmiesz jeszcze grubego i ostrego i razem będziecie mieć prawie tonę śmieci.
Mózgu, ale skoro to takie proste, to czemu inni tego nie robią?
To jest dobre pytanie. Widzę, Koksu, że nauka nie idzie w las. Ciężko powiedzieć, dlaczego wszyscy nie segregują śmieci. W krajach Europy Zachodniej robi to dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, a w Polsce mniej niż pięć procent.
Motyla noga, naprawdę?
Nie wiedziałem, Koksu, że tak się przejmujesz ochroną środowiska.
Ty, bo wiesz, mózgu, co jak co, ale od Europy gorsi nie będziemy.
Koksu!
Wiesz, inteligent, napisałem na fejsie, że kto nie segreguje, tego matka śpiewa techno.